Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Dzień dobry, Vlogmas. Dzisiaj mamy dzień czwarty. E, mamy niedzielę, wy zobaczycie z jednym dniem opóźnienia, czyli w poniedziałek i dzisiaj będziemy ubierać choinkę i dekorować dom moich rodziców. E, także będzie e, coś fajnego dla Aleksa i też w, w sumie coś fajnego dla Was. I już wprowadzamy powoli taką naprawdę, naprawdę świąteczną atmosferę. Bo jak będziemy wracać do domu, jak wrócimy do domu, e, do Turcji, no to już na całego będzie dekorowanie, musimy kupić choinkę, będziemy piekli pierniki, e, kupowanie prezentów, e, jakieś świąteczne miejsca w Turcji będziemy odwiedzać. Także naprawdę jak e, wrócimy do Turcji, do domu, to się dopiero wtedy zacznie szaleństwo vlogmasów. Na tą chwilę, jak widzicie, e, w nocy nas, e, nie powiem, że zasypało, ale bardzo dużo tego śniegu tak naprawdę napadało i możecie zobaczyć, że tego śniegu jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc Aleks korzysta póki może, bo w Bursie jest, z tego co mówi Serhat, około dwudziestu stopni. <laughs> A tutaj tego śniegu jest naprawdę dosyć sporo. Idziemy ozdabiać choinkę i wszystko Wam oczywiście pokażę.
Gdzie dekorowaliśmy choinkę i salon i powiem Wam, że nie wiedziałam, że jest to tak ciężkie zadanie z dzieckiem, które chodzi. Alex non-stop ściąga bombki, fakt faktem są one plastikowe, jednak ściąga, rzuca, szarpie tą choinkę, <laughs> więc choinka ta na rzepy niekoniecznie spełnia swoje zadania, aczkolwiek może on się w pewnym momencie znudzi tym ściąganiem tych bombek. Przyszliśmy też sobie trochę e, udekorować leciutko tutaj pokój na górze, bo jeszcze jednak kilka dni będziemy i możemy mieć jakąś małą e, dekorację tutaj. E, Zrobiłam sobie też nowe e, paznokcie. Z racji tego, że mamy we wtorek sesję świąteczną, rodzinną sesję zdjęciową na święta. Bardzo mojej mamie na tym zależało, więc taka sesja będzie. Zrobiłam sobie więc takie świecące paznokcie, jeszcze tylko nie wiem, jak się do końca ubiorę. I powiem Wam, że mało dzisiaj nagrywam, ale to z racji tego, że jesteśmy całą rodziną w domu i chcę po prostu spędzić czas z moimi rodzicami, a nie nagrywać, więc nagrywam Wam tylko takie urywki, takie przebitki. Pokażę też Wam właśnie, jak przydekorowaliśmy sobie tutaj pokój, a tak naprawdę parapet. Tak jak mówiłam, dosłownie mała dekoracja, tylko bałwanek i choinka, które stoją na parapecie wśród kwiatków, które normalnie tutaj stoją. Jak widzicie, ta choinka, ona się troszkę świeci. Ten bałwanek wygląda e, dokładnie tak. I ta choineczka jest na baterię i stoją one po prostu u nas przy oknie na parapecie. Domek, który dopiero widzieliście, jak Aleks sobie koło niego tańczył, to jest druga zaraz po tym ogromnym Mikołaju ozdoba, która najbardziej mi się podoba i ona jest przepiękna w sumie, ten domek jest przepiękny i nie dość właśnie, że on świeci i wygląda sam w sobie pięknie, to właśnie świeci i jeszcze gra jakieś tam kolendy, bo chyba trzy czy cztery nawet, więc bardzo mi się podoba i Aleksowi też przypadł ten domek do gustu, szczególnie w momencie, kiedy leci muzyczka. On bardzo właśnie jest zainteresowany, podchodzi, tam gdzieś sobie tańczy, tam wiecie, nóżka mu się ruszy. Nie wiem, czy też widzicie, ale za mną na schodach są lampki. I pewna anegdotka odnośnie tych lampek jest taka, Że my tych lampek nie zawiesiliśmy dzisiaj. Te lampki wiszą od świąt w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli wiszą już, y, dwa lata. Mój tato zawieszał je z Serhatem, jak Serhat przyleciał pierwszy raz, zaraz po ślubie naszym tutaj na, e, Wigilię Bożego Narodzenia, i te lampki już dokładnie dwa lata wiszą na schodach i moja mama mówi, że one nie będą. Moi rodzice jadą do domu, byli kupić sushi. Ja co prawda za sushi nie przepadam i też to mało trochę vlogmasowe jedzenie, natomiast chcę jeszcze raz spróbować, jeszcze się, jeszcze raz się trochę do tego przekonać, bo wszyscy naokoło mnie jedzą sushi, moi znajomi, moi rodzice, a ja jakoś tak, kurczę, nie do końca się mogę, nie do końca mogę, albo nie do końca chcę się przekonać. Także moi rodzice jadą z kolacją. Jestem też ciekawa właśnie, czy może Alex będzie chciał spróbować, czy nie. Nagrywam się już, kurczę, na tle choinki, to jest taki fajny czas. Moi rodzice mają też taką niestandardową choinkę, bo zazwyczaj jeszcze jest tutaj, wiecie, ta część, e, choinkowa. Natomiast, e, moi rodzice mają mm, taką tylko tą górną część. My będziemy mieli taką normalną, dużą choinkę, znaczy zobaczymy, jaką kupimy. <laughs> Ale raczej będzie ona cała, od dołu do góry. Więc czekamy na moich rodziców. Nie wiem, czy już przyjechali, bo patrzę, że Alex tam, e, obserwuje korytarz. I teraz trzeba mieć nie dość, że oczy dookoła głowy, bo on skacze po kanapach, po krzesełkach, to jeszcze rzuca się teraz na choinkę. Także mamy, wszystkie mamy, które macie takie dzieci, e, w takim właśnie wieku, gdzie ściągają ozdoby, wszystkie łączmy swoje siły i łączmy się w bólu. <laughs> Ja oczywiście znowu na spacerze z psami, ale powiem Wam, że korzystam, dopóki mogę pochodzić sobie w śniegu, pospacerować, e, samej. Dzisiaj taki krótszy filmik z racji tego, że chciałam trochę, wiecie, więcej czasu spędzić z rodzicami, posiedzieć i żeby nie biegać gdzieś tam po domu, mm, z kamerą. Więc z niedzieli będzie taki krótszy filmik. Natomiast e, zazwyczaj te filmy, które dodawałam, były takie po piętnaście, między piętnaście a siedemnaście minut. I dajcie mi znać, jeżeli Chcielibyście jednak dłuższe nawet niż te piętnaście siedemnaście minut, bo wydaje mi się, że w Turcji będzie to bardziej możliwe, żeby dłuższe takie filmy nagrywać. Ja też, będąc w Polsce, już po powrocie moich rodziców z pracy raczej nie nagrywam, żeby też nie naruszać ich prywatności, sami rozumiecie. Więc jeżeli chcecie, żeby te filmy były na, nawet dłuższe niż te piętnaście siedemnaście minut, to dawajcie znać. Tymczasem ja się z Wami, e, żegnam. A dzisiejszym słowem, które musicie, znaczy musicie, zostaw-, zostawcie w komentarzu, jeżeli dalej tutaj oglądacie, jest oczywiście choinka, którą dzisiaj ubieraliśmy. Więc jeżeli dalej tutaj oglądacie, to piszcie w komentarzu choinka. Żegnam się z Wami serdecznie i do zobaczenia w następnym vlogmasie.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories.